Laudetur. Majówkę spędziłem na Warmii, trzy dni na Warmii, a zahaczając już na koniec o Mazury i proszę Państwa, jestem absolutnie pod wrażeniem. Mało tak pięknych rejonów jest w Polsce. Dla mnie tym ukochanym jest Dolny Śląsk, jako człowiek gór przeważnie jeżdżę w góry. A tam właśnie, jeżeli można mówić o jakimś podobieństwie, to i na Dolnym Śląsku, i na Warmii mamy te wspaniałe. Podobno to spuścizna niemiecka, tak mi jedna osoba powiedziała, tylko wysadzane pięknymi, bardzo gęstymi szpalerami drzew szosy. To cudownie się jedzie, podróżuje czymś takim widokowo, wręcz, wręcz baldachimy tych lip na, nad szosą. Ale tak, jakaś mała dziura, jakiś Reszel, jakieś dobre miasto i mamy pieprzony gotycki zamek z czternastego wieku, katedrę gigantyczną, tak jak w dobrości z czternastego wieku, której nie powstydziłoby się żadne miasto wojewódzkie. No pozostało po Krzyżakach, potem po Prusakach, ale jednak przede wszystkim po Krzyżakach. Do tego zupełnie cudowna przyroda. Jeziora, pagórki, no bo właśnie teren też jest sfałdowany, taki typowo morenowy. Dla każdego coś dobrego, ponieważ ja lubię góry, no to mamy pagórki. Są czyste, piękne jeziora i nie ma tych tłumów, które są koszmarne wręcz na tych właściwych Mazurach. No i widomy taki bardzo mocny znak, signum zmiany klimatu. Wszędzie jest żółto od kwitnącego rzepaku. Wszędzie ten. To widzę u siebie koło mojej babci, gdzieś tam w okolicach Małkini czy Czyżewa, Podlasie, też rzepak. No słuchajcie, dlaczego zmiana klimatu? Przecież gdzie rzepak na rejonach, które tradycyjnie były tymi chłodniejszymi w Polsce? Rzepak dlatego, że teraz też dwadzieścia dwadzieścia osiem stopni w kwietniu, praktycznie brak zimy, widoczny dla niedowiarka zna- znak zmiany klimatu. No i jeszcze smaczek, bo wyjeżdżając, wyjeżdżaliśmy z tejże Warmii przez Kętrzyn i tu, proszę Państwa, też jedna z najciekawszych rzeczy, chociaż to już Mazury, blisko granicy z Warmią, ale Mazury, prawdziwe skalne miasto, czyli Wilczy Szaniec koło Kętrzyna, dawna główna siedziba Adolfa Hitlera, miejsce przemożnie naznaczone historią z uwagi na, no to to wiemy wszyscy, na zamach Klausa von Stauffenberga. Zachowało się tak jakieś przedziwne miasto złożone z bunkrów, coś w rodzaju takiego troszkę szczelińca czy błędnych skał, tylko nie naturalnych formacji, tylko wyszczerzonych wciąż triumfalnie bunkrów, pamiątki historii. Cały rejon historycznie niesłychanie ciekawy i dla Polaków, dla Niemców, dla Rosjan, bo spójrzcie. No, bitwa pod Grunwaldem, ale przecież tam była jedna z decydujących bitew pierwszej wojny światowej, decydujących dla Niemców, bitwa pod Tannenbergiem, którzy po rozgromieniu Rosjan mogli wkroczyć do Rosji. To, że wkroczyli do Rosji, pobili Rosję, a sami zostali pobici na froncie zachodnim, no przecież temu Polska zawdzięczała niepodległość w osiemnastym roku.
Potem dramat mieszkańców tych rejonów, gdy weszła Armia Czerwona, traktując jako Niemców masowe gwałty, masowe mordy, niszczenie, wypędzenia, to wszystko wiemy. No i przesiedlenie ludności ze wschodu. No w P R L-u też kwestia Mazurów i ludności mazurskiej dużo, dużo takiej prawdziwej traumy dała tym ludziom. Trzeba się było identyfikować jednoznacznie, to tak jak z Kaszubami. Albo jesteś Polakiem, albo generalnie won. Ale rejon absolutnie polecam. Jeden z najpiękniejszych w naszym kraju, no i pokazującym też bogactwo Polski, która łączy w sobie, no tak to trochę też pewnie tak jak Ukraina, która łączy w sobie z jednej strony klimaty takiej prawdziwej Europy Wschodniej. Mimo wszystko, jeżeli porównamy Hajnówkę, Białowieżę, przecież cudowny, piękny na swój sposób, z Malborkiem, Kłodzkiem czy Jelenią Górą, wszystko jest piękne, wszystkie tereny są cudownie piękne, ale są piękne na zupełnie inny sposób. Jedne na sposób hanzeatycki, inne podlaski, a trzecie jeszcze na sposób jakiś dolnośląski, czyli jaki? Niemiecko, austriacko, czy ceka troszkę czeski. Piękny mamy kraj, to trzeba powiedzieć. Pięknie jest tak obserwować go w różnych konfiguracjach. Ramen.